Model, jaki wpadł do mnie w moje ręce, to model ebike G C F zero trzy i jest to bateria oczywiście czterdziestoośmiowoltowa. Energia, energia jaką ma to sześćset dziewięćdziesiąt sześć watogodzin, czyli czternaście i pół amperogodziny inaczej. No i tyle. I tyle. Zobaczymy, z czym to się je. Idziemy to zamontować gdzieś jednego z moich rowerów. Jeszcze tylko napomknę, że tutaj wyjście jest baterii, kabelek taki z szyny oczywiście jest wyjście o, na taką wtyczkę. Ja używam troszeczkę innych wtyczek. Ja używam wtyczek, już wam pokazuję. O Jezus, padł mi. Ja używam X T sześćdziesiąt tego typu, więc jedyne co będę musiał zmienić to tylko, kurde, chodź tu, wgnij się. To tylko będę musiał wymienić tą wtyczkę na tą, po prostu podlutować i tyle. A gdzie to zamontujemy? Nie wiem, jeszcze się zastanawiam, w którym rowerze. Zobaczymy. Aha, jeszcze tutaj wam wska-, pokażę, tu jest wskaźnik naładowania. Możemy sobie przytrzymać. Widzicie? I wtedy wam pokazuję tak mniej więcej, jak ta bateria jest naładowana. O, tak może lepiej będzie. Oczywiście to takie szacunkowe. No, dobra, to idziemy montować.